Dzień dobry Państwu. Ustawiam się na X-ie i oto jestem. Sztuczna inteligencja w klasie. Na początek zdecydowanie muszę podkreślić, że uczę języka polskiego. W związku z tym wszystkie narzędzia, które będę prezentowała, są naprawdę dostępne. Wszystkie też są darmowe. Zacznę jednak od takiego oto cytatu. Zakazujemy uczniom korzystania z telefonów komórkowych w czasie pobytu w szkole. Zakazujemy konsultowania zdobytej wiedzy na forach internetowych podczas odrabiania zadań domowych. Nie rozmawiamy o tym, w jaki sposób korzystać z ChatGPT. Wciąż zakazujemy. Właśnie to powoduje, że młodzież sama uczy się, jak korzystać z wiedzy dostępnej w internecie, a jeśli chcemy, aby korzystała z niej dobrze i świadomie, musimy jej pomóc. No i właśnie, możemy jej pomóc. Jeśli chodzi o takie błędne założenia, z którymi często spotykamy się, rozpoczynając swoją podróż ze sztuczną inteligencją w świecie edukacyjnym, to chociażby, że jest ona bardzo trudna do zrozumienia. Owszem, od technicznej strony może być skomplikowana, natomiast aplikacje, które są dostępne dla nauczycieli, są jak najbardziej intuicyjne. Albo że tak naprawdę szkoła ma się bardzo dobrze bez sztucznej inteligencji, jeszcze przed erą sztucznej inteligencji też radziła sobie świetnie. Część z nas na pewno może tak pomyśleć, natomiast jest duża część i jest to inna strona edukacji, czyli uczniowie, którzy korzystają ze sztucznej inteligencji nad wyraz często. Zresztą, gdyby Państwo wyciągnęli teraz telefony, okazałoby się, że każdy z nas ma aplikację i obsługuje sztuczną inteligencję już od jakiegoś czasu. Czy też, że sztuczna inteligencja nie sprzyja edukacji włączającej. Nic bardziej mylnego, wręcz potrafi ją świetnie zindywidualizować, albo że podważy rolę nauczyciela, bądź, i tu jest taki drobny lęk, zupełnie zastąpi nauczyciela. Wątpię, by to akurat wchodziło w grę. Albo że systemom sztucznej inteligencji nie można ufać. Tak naprawdę nikomu nie możemy ufać, również sobie. Natomiast jeśli to jest tylko narzędzie, to potraktujmy je zawsze z przymrużeniem oka i sprawdzajmy. Jeśli natomiast chodzi o niektóre fakty, to uczniowie i tak korzystają z sztucznej inteligencji przy odrabianiu prac domowych, przy tworzeniu prezentacji, przy pisaniu wypracowań. Też nie możemy jednoznacznie stwierdzić, czy dany tekst jest autorstwa sztucznej inteligencji, czy został wygenerowany na przykład przez ChatGPT, czy też przez człowieka. Że zakazy nie powstrzymają uczniów, wręcz jak wiemy, działają odwrotnie. Albo że nieznajomość możliwości sztucznej inteligencji pozostawia nauczycieli daleko w tyle za uczniami i za tymi szkołami, które będą wykorzystywały narzędzia z nią związane.
No i jeszcze jedna rzecz, którą może niektórym ciężko przełknąć. My przestajemy być specjalistami i uczniowie są dużo kompetentniejsi od nas, akurat w dziedzinach związanych z nowoczesnymi technologiami i wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Tutaj już obejdzie się bez przytaczania przykładów, mogą Państwo się tylko przyjrzeć temu, natomiast i tak używanie sztucznej inteligencji w szkole w jakimś zakresie istnieje, bądź też jest polecane, a na Zachodzie również jest wprowadzane. Ja natomiast chciałabym się skupić na kilku obszarach, podając konkretne narzędzia, w których sztuczna inteligencja może wesprzeć nauczycieli. Będzie to generowanie zadań z gotowego tekstu i to zajmuje naprawdę około minuty. Oczywiście musimy mieć wgląd w to i sprawdzić, czy na pewno wszystko wygenerowało się tak, jak tego pożądamy. Tworzenie estetycznych prezentacji, gładko wyglądających. Mówiące awatary, czyli tacy asystenci lekcyjni, też pokażę kilka przykładów zastosowań. Wyszukiwanie informacji nigdy nie było prostsze. Tworzenie grafik, tworzenie tekstów, czy tworzenie krótkich filmów. To wszystko jest w zasięgu ręki i jeśli do tej pory spędzaliśmy nad tym godziny, to warto albo samemu spróbować, albo polecić uczniom konkretne narzędzia i myślę, że ogarną. No i zaczynam od generowania zadań z gotowego tekstu. Pierwsze narzędzie, które chcę polecić, to Magic School. Ja akurat mam tutaj wygenerowany przy użyciu tej platformy test z pana Tadeusza. Wrzuciłam nie cały tekst pana Tadeusza, ale takie dosyć szerokie streszczenie z pewnego źródła. Natomiast później poprosiłam jednym kliknięciem sztuczną inteligencję o to, by wykonała dla mnie zestaw takich zadań. I mogę kilka razy podchodzić, mogę wygenerować kilka rzędów. Muszę tylko sprawdzić, czy któraś z odpowiedzi jest prawidłowa. Oczywiście sztuczna inteligencja również na dole wykaże, które odpowiedzi są prawidłowe. Więc moim zadaniem jest tylko zweryfikowanie poprawności ułożenia tego testu. Mogę wybierać naprawdę z różnych typów zadań. Mogą to być takie zadania ABCD, mogą to być pytania otwarte, trochę trudniejsze dla uczniów. Mogą być dobieranki, luki. Jest bardzo dużo możliwości. Drugim narzędziem, które ma podobne zastosowanie, jest Twee. I tutaj akurat wybrałam nieco inną aktywność. Mianowicie wrzuciłam fragment, wrzuciłam cały film, ale mogę skorzystać w tej aplikacji za darmo tylko z 5 wybranych minut. Więc przesunęłam sobie tak znaczniki, żeby złapało mi konkretne 5 minut. Wpisałam rodzaj pytań ABCD i poziom średnio zaawansowany.
I otrzymałam taki oto test. W związku z tym nie musiałam obejrzeć filmu, nie musiałam tak naprawdę niczego zrobić poza wrzuceniem filmu na platformę. Czyli jeśli mamy jakieś filmy, które uznajemy za wartościowe, chodzi mi o takie filmy z informacjami, warto może czy pójść na łatwiznę, poprosić o wsparcie sztuczną inteligencję i Twee i Magic School pomogą nam w tym. Są to dwie naprawdę duże, zaawansowane platformy, obsługiwane w języku angielskim, ale to również nie jest problem, bo praktycznie każda przeglądarka ma możliwość automatycznego tłumaczenia na język polski. Przechodzę do kolejnego zasobu, tym razem tworzenie estetycznych prezentacji. I tutaj taki game changer to oczywiście Gamma. Gamma jest stroną, na której około pół minuty zajmuje od momentu skopiowania tekstu i wrzucenia go do tej maszyny zrobienie prezentacji. Na naszych oczach tworzy się prezentacja krok po kroku. My możemy dokonać w niej zmian. Oczywiście to my tu rządzimy. Natomiast tutaj wygenerowało mi taką prostą aplikację dotyczącą zabytków języka polskiego. Bardzo ładna, estetyczna prezentacja. Mogłam zadecydować też, ile slajdów chcę, czy ma mi dorobić trochę więcej, czy też ograniczy się tylko do tekstu, który wklejam. Tak, 30 sekund to trwało. To też poddaje trochę w wątpliwość nasze prace, na przykład domowe, typu zrób prezentację na temat, bo to naprawdę tyle trwa. To można zrobić na przerwie i wysłać. Można to sobie zgrać później w PDF-ie i jest. Inną, dużo mniej zaawansowaną i może trochę mniej estetyczną aplikacją jest Wepik. Też tutaj wystarczy gotowy tekst, który wklejamy. Sztuczna inteligencja tworzy nam do niego obrazy. Wszystkie są wygenerowane właśnie przez nią, więc nie mamy problemów póki co z prawami autorskimi. I trzecia, dosyć ciekawa rzecz jest to Power Mode. To jest narzędzie, które odkryłam 2 dni temu, taka raczej świeża rzecz, która pozwala z tekstu wygenerować gotowy tekst podzielony i spójny, który możemy przekształcić w PowerPointa, w zwykłą prezentację PowerPointa i wtedy wrzucamy sobie już swoje ulubione wzory i robimy prezentację. Ona jest najmniej zaawansowana, ale też jej użyteczność w edukacji widzę. Dobra, jeśli zdjęcie zrobione, to ja przechodzę dalej.
Może się uda.
Drogi uczniu, na stole wokół mojego popiersia ułożono dużo różnych przedmiotów. Znajdź wśród nich pięć, do których dopasujesz tytuły znanych ci lektur szkolnych. Uzasadnij wybór, przytaczając konkretne postaci i wydarzenia. Odpowiedzi zapisz w karcie pracy. Powodzenia!
I w ten oto sposób mogę zrobić chociażby stacje zadaniowe. Taki film ukrywam w kodzie QR. Mam to wtedy na długi czas, laminuję i wieszam w sali. Uczniowie pracują, używając swoich telefonów komórkowych jako narzędzi edukacyjnych. Skanują takie zadania, mogą sobie wielokrotnie to polecenie puszczać. Ja nie muszę podchodzić i tłumaczyć za każdym razem, ile ma ich być i tak dalej. Jednocześnie nie marnuję papieru, nie kseruję po raz kolejny, nie zapisuję. Ten film przetrwa wszystko. Oczywiście mogę go edytować. Narzędzie, w którym zrobiłam to akurat, tutaj jego logo jest po Państwa lewej stronie, to jest DID. Skromnie, bo skromnie można zrobić około 3 awatarów, mówiących w zależności od tego, jak bardzo rozbudowane treści im wrzucimy, ale na pewno wystarczy, by może trochę zaktywizować uczniów, może uatrakcyjnić lekcję. Kolejne narzędzie z większymi możliwościami, ale też w wersji płatnej trochę droższe. Tutaj będzie też w wersji darmowej wykorzystane, tym razem na inną lekcję.
Drodzy Państwo, z dniem dzisiejszym przenosimy się w przeszłość. Jeśli mamy omawiać zamierzchłe dzieje, zgłębiać literaturę dawnych czasów i rozumieć ludzi w nich żyjących, nie mamy wyjścia. Witajcie w XVII wieku.
No i jeśli już pani zaprosiła do wieku XVII, to my mamy drzwi otwarte i wchodzimy tam z konkretnymi aktywnościami, bo ciężko byłoby teraz zepsuć wrażenie, które wywołuje taki mówiący awatar i dać po prostu do przepisania notatkę z podręcznika. Więc tutaj jakąś ciekawą aktywność serwujemy. To jest też świetny wstęp do grywalizacji, o której szerzej posłuchamy już niebawem. Tutaj mamy HeyGen, taki naprawdę dobry silnik do tworzenia właśnie mówiących awatarów, ale nie tylko. Umiejętności tej maszyny są zaskakujące. No i trzeci przykład. To też coś dla mnie jeszcze w tamtym tygodniu dosyć nowego, ale ja jestem typowym szperaczem, szukam, sprawdzam, więc kolejny zasób do wykorzystania.
Witaj w krainie literatury. Odkąd przekroczyłeś próg tej sali, zostałeś adeptem kursu magii ksiąg. Usiądź wygodnie i oczekuj na zadanie. Powodzenia!
Może trochę nie wyrabia z językiem polskim, ale naprawdę jest zadowalająco. To powodzenia było bardzo pobudzające i ma takie właściwości memiczne. Więc weed, io, video, jak to czytać dokładnie nie wiem, ale też nie muszę wiedzieć, by tego używać. I tutaj też mamy drogocenne kredyty, kilka kredytów, by stworzyć takie oto wideo w prostym edytorze wideo. Zajęło mi około 10 minut zrobienie tego, co tutaj widać. Wcześniejsze awatary dużo sprawniej poszły. Kolejny zasób to jest wyszukiwanie informacji i tutaj nieśmiertelne PDF-y, z którymi lubimy rozmawiać. PDF wystarczy, że jest długi, a my mamy mało czasu i nie do końca chcemy czytać wszystko. Potrzebujemy konkretnych informacji. W związku z tym polecam chatpdf.com. Nie trzeba się logować, nie trzeba zakładać konta, wystarczy wgrać dowolny PDF i zadawać pytania, poprosić o streszczenie, zapytać na przykład, jakie najważniejsze treści są w rozdziale 7, bo w spisie treści 7 wydawał się naprawdę zachęcający i tak dalej, i tak dalej. I to narzędzie przeszukuje bardzo sprawnie dokumenty PDF. Polecam szczególnie przy takich bardziej opasłych rozmiarach. Ale też przy tworzeniu streszczeń możemy dać dłuższy tekst, poprosić o sztuczną inteligencję o streszczenie i poprosić też uczniów, by zwrócili uwagę na to, czy główne myśli na przykład zostały tam zawarte. Jeszcze inne narzędzie, którego ja używam akurat w formie wtyczki do Chroma, to jest link. Na każdej stronie, na której jest tekst, to narzędzie działa w ten sposób, że jest w stanie napisać mi po kolei, o czym jest tekst, jakie są najważniejsze myśli, wypisuje mi najważniejsze cytaty, słowa kluczowe, robi to automatycznie i w ten sposób, na przykład przygotowując się do opracowania jakiegoś większego zagadnienia, wertując strony branżowe, strony dosyć profesjonalne, też w języku angielskim, proszę go wtedy przejść na język polski i sztuczna inteligencja naprawdę uczynnie to robi. I w ten sposób też sprawdzam, ile treści mieści się na takiej stronie.
Tworzenie grafik. Tutaj za darmo dwa wartościowe narzędzia. Jedno Microsoftowy Bing Image Creator. Tutaj akurat wpisałam prośbę o to, właściwie pytanie, jak może wyglądać nowoczesny chatbot. No i takie mi wizerunki wygenerowała sztuczna inteligencja. Po drugiej stronie mamy Night Cafe. Ja tutaj jestem zbieraczem. Codziennie trzeba wejść i kliknąć, żeby zebrać kredyty i już mam ich kilkaset, więc jestem wierną fanką. Ma dosyć spore możliwości, generuje naprawdę ładne obrazki i przekształca tekst na obraz. No i teraz tworzenie własnych tekstów. O czacie GPT nie mówię, gdyż dużo by mówić, ale myślę, że to jest znany gracz. Powiedziałabym nawet czarny koń. Na przykład, natomiast ciekawym narzędziem jest Smodin.io. Mamy tutaj możliwość stworzenia tekstów już sprofilowanych do konkretnych warunków, na przykład esej, artykuł, tryb autorski, esej argumentacyjny, artykuł, informacja zwrotna, czy też generator promptów do stworzenia grafik. I można sobie skorzystać właśnie z takiego pomocnika. Natomiast bardzo ciekawym narzędziem jest Neural Writer. Jest to narzędzie do parafrazowania, przekształcania tekstu. Jeśli chcemy coś powiedzieć innymi słowami albo uznajemy, że nasz tekst jest nie do końca stylistycznie poprawny, nie jesteśmy zadowoleni z jego brzmienia, to wtedy nasz przyjaciel wykazuje, które na czerwono treści zostały zamienione na te na zielono, jaki jest procent przekształcenia tekstu, obsługuje bardzo wiele języków, jest za darmo i proszę korzystać, czynić sobie ziemię poddaną. I tworzenie filmów. Krótkich filmów. Na razie za darmo możemy tworzyć króciutkie filmy. Poszukuję takiego narzędzia, który zrobi kilkuminutowy film, za darmo najlepiej, ale chociażby Pika, która jest w stanie z tekstu bądź właściwie z tekstu stworzyć krótką animację kilkusekundową. Podobnie działa Make a Video, ożywia też obrazy i tutaj akurat jest obraz dosyć znany, który dosyć też ciekawie wygląda w wersji ożywionej. Co prawda ma tylko 3 sekundy, ale już można go na przykład zapętlić, zrobić z niego GIF. No i moje ostatnie odkrycie z ostatnich 3 dni, już mam 3 historie stworzone. Manga TV, niepozorny tytuł, ale wpisujemy tam początek historii.
I tu akurat próbowałam go podpuścić, żeby pociągnął mi wątek z przedwiośnia. Przekształcił to dosyć ciekawie. Wpisuję początek historii. Najciekawsze były te, w których mój najmłodszy syn był bohaterem. I sztuczna inteligencja tworzy tę historię dalej oraz zamienia ją na obrazki, tworzy sama narrację, po czym wypuszcza 4-5-minutowy filmik, w którym to akurat mój Krzyś przeżywał niezwykłe przygody. Wszystko skończyło się na szczęście dobrze i przeżył. Polecam popatrzeć, potrenować, pozachwycać się też tym, jaki jest poziom kreatywności historii pokazanych przez sztuczną inteligencję. I tak naprawdę liczę na to, że chociaż kilka narzędzi było dla Państwa nowych i że zainspirujecie się, coś nowego stworzycie, usprawnicie pracę albo się zwyczajnie pobawicie i przekażecie uczniom też te narzędzia, więc ja życzę udanej współpracy ze sztuczną inteligencją. Kłaniam się.